Czas odpocząć i się rozciągnąć. Najpierw prostujemy się ręce, łączymy ze sobą, dajemy nad głowę, przechylamy biodra w jedną stronę, a ręce w przeciwną. Robimy 10 głębokich oddechów, po czym drugą stronę również głęboko oddychamy do brzucha, tak zwane oddychanie przeponowe. Teraz opieramy dłonie na ścianę mniej więcej na wysokości barków. Później skłaniamy się do dołu, wypychamy ręce przed siebie, lekko zgięte nogi w kolanach, tyłeczek do tyłu. W takiej pozycji 10 głębokich oddechów. Teraz dłonie nad pośladkami. Tu uwaga, będzie trudno. Zginamy nogi w kolanach, wypychamy biodra w przód, głowę w tył. I teraz co najmniej 10 głębokich oddechów do brzucha tutaj robimy, patrzymy się w górę. Dalej. Chwytamy dłonią się za jedną kostkę, kolana blisko siebie na tej samej wysokości, drugą rękę dla równowagi można oprzeć o ścianę i znowu 10 głębokich oddechów w tej pozycji z dumą i z gracją, klatka piersiowa do przodu, bardzo ładnie. Później zmieniamy stronę, patrzymy się przed siebie, nogi blisko siebie, rozciągamy sobie tutaj przód uda, także kawał dobrej roboty, możesz to robić nawet i codziennie i zapraszam do klubu.